I miejsce pierwsze, podobnie, ponownie jak w biegu na sto metrów, Karol Zalewski.
Trzecie Anna Długosińska, drugie trzecie miejsce A Z S A W Warszawa, Karolina Kołeczek, Trójka Sandomierz.
Proszę Państwa, a my za moment rozpoczynamy ceremonię dekoracji najlepszych zawodniczek w skoku o tyczce. Trzecie miejsce i brązowy medal wywalczył Jakub Szyszkowski, Śląsk Wrocław, dziewiętnaście metrów osiemdziesiąt dwa centymetry. Drugie miejsce i srebrny medal wywalczył Rafał Kownatkę, L K S Ziemi Puckiej, dziewiętnaście metrów i osiemdziesiąt trzy centymetry, a więc zaledwie o centymetr. Centymetr zadecydował o srebrnym medalu. I wreszcie miejsce pierwsze, złoty medal i tytuł Mistrza Polski Tomasz Majewski, A Z S A W F Warszawa, dwadzieścia metrów sześćdziesiąt dziewięć centymetrów.
Gratulacje, jest pierwszy medal Mistrzostw Polski. Jest pan zadowolony ze startu w Toruniu?
Pierwszy na otwartym stadionie, zimą na hali, na mistrzostwach halowych pod nieobecność Tomka Majewskiego. Wtedy zdobyłem swój pierwszy medal, był złoty. No a dzisiaj niestety <laughs> nie udało się z Tomkiem wygrać po raz kolejny. Myślę, że to nastąpi już może w przyszłym sezonie, jak się przetrenuję dobrze zimę, poprawię technicznie, to może powalczę z Tomkiem wreszcie. No dzisiaj nie wyszło, no ale brązowy medal, jestem zadowolony. Wynik niezły, bo lepszy niż tydzień temu na Mistrzostwach Europy Młodzieżowych. Więc jestem bardzo zadowolony i myślę, że forma jeszcze przyjdzie, mogę dalej pchnąć i w Moskwie może ponad dwadzieścia metrów będę pchał.
Ale ten sezon jest bardzo udany dla pana.
Tak.
Niedawno pobił pan właśnie rekord młodzieżowy Tomka Majewskiego.
Tak, udało mi się dwukrotnie pobić. No mam nadzieję, że <clears throat> jeszcze pobiję w tym sezonie, jeszcze jest trochę startów, więc liczę, że się uda.
I udany start w młodzieżowych mistrzostwach Europy, prawda?
Tak, tak, jestem zadowolony, udało się wygrać w ostatniej kolejce, bardzo nerwowy konkurs. Przerzuciłem Witczaka Dominika dopiero właśnie w ostatniej próbie i no udało się zdobyć złoto, jestem bardzo zadowolony.
Czyli ma pan mocne nerwy?
No na to wygląda, że mobilizuje mnie ostatnia próba, tak samo tutaj w ostatniej próbie zrobiłem najlepszy wynik tych zawodów, więc na to wygląda, że dopiero przy jakimś mocnym takim stresie, jak jestem pod ścianą, to wtedy wychodzi.
Jak pan się czuje w wojsku? Od ilu pan jest miesięcy żołnierzem?
Żołnierzem jestem od kwietnia. No Bardzo się cieszę z tego powodu. Mam teraz bardzo dobre warunki do treningu zapewnione. Nie muszę się martwić za bardzo o warunki i sprzęt. No i mam z czego żyć w każdym razie i za co trenować, więc, więc to jest bardzo dobry układ i bardzo jestem wdzięczny Wojsku Polskiemu, że dał mi taką szansę. I mam nadzieję, że jej nie zmarnuję, że będę reprezentował wojsko na najwyższym poziomie.